Siemka, z tej strony Kaktus, a teraz widzicie ekipę Fortnite na miesiąc lipiec. W tym filmie dowiecie się, jak ją można zdobyć, co się w niej znajduje oraz od kiedy do kiedy będzie dostępna. Ale żeby dowiedzieć się o tym więcej, to do odcinka. Jak już zapewne bardzo dobrze wiecie, ekipa Fortnite jest to miesięczna subskrypcja za około 50 zł, w której możecie znaleźć plecak, kilof, skin oraz malowanie do broni, a także dostęp do karnetu bojowego oraz mnóstwo fałdolcy. I tak jak mogliście dostrzec na początku tego filmu, w ekipie Fortnite na lipiec będzie właśnie skin Mrocznej Pani, do tego jako lotnia parasolka oraz ogólnie duchowe malowania. A kupić ją możecie po prostu od dnia 1 lipca 2022 roku do dnia 1 sierpnia 2022 roku do godziny 2 w nocy. I według mnie ta ekipaka jest jedną z lepszych ekipak, które są właśnie do tej pory w Fortnite. Wy w komentarzach możecie dać koniecznie znać, co sądzicie o tej ekipace oraz czy ją zakupicie. A już się z wami będę żegnał i trzymajcie się, siemanko.